Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj zapraszam Was na przesadzanie roślin. Bardzo dawno takiego luźniejszego filmu z przesadzaniem roślin nie było, dlatego dzisiaj pomyślałem, żeby dlaczego go nie nagrać. Choć jest już sam koniec listopada, za chwilę zaczyna się grudzień, śniegu za oknem dość dużo i widzę, że dalej sypie. No to dlaczego by nie przesadzić też trochę roślin? Ogólnie nie zaleca się przesadzania roślin, jeżeli nie mamy doświetlania, nie mamy podwyższonej wilgotności, ogólnie nie mamy warunków do wzrostu roślin, wtedy raczej nie zaleca się przesadzania. U mnie te wszystkie warunki, że jest dodatkowe oświetlenie, że te rośliny mają warunki właśnie do wzrostu, to jest wszystko spełnione. Dlatego pomyślałem, że są dwie rośliny tutaj, ta Dracena oraz do tego jeszcze mam tutaj Rhipsalisa. Tylko kompletnie nie znam odmiany tego Rhipsalisa. To pomyślałem, że no wypadałoby na serio je teraz przesadzić, szczególnie że tego Rhipsalisa tak można by powiedzieć, że z chęcią bym przelał, choć nieumyślnie, bo on jest posadzony dalej tylko i wyłącznie w torfie. W ziemi produkcyjnej, w torfie i tam nic dosłownie nie ma. Dlatego wydaje mi się, że lepszym pomysłem byłoby go teraz przesadzenie. Okej. Co my tutaj mamy? Wezmę sobie tackę, jak zwykle. No i zaczniemy oczyszczać, oczyszczać te rośliny z aktualnego podłoża. Rhipsalis jest no dość dawno temu w Biedronce kupiony. Naprawdę nawet nie pamiętam co i jak z nim było, ale kiedyś go kupiłem, jak go zauważyłem. No i pomyślałem, że no w końcu go trzeba przesadzić, jak tak długo już go nie przesadzałem. A że on ma tutaj tylko i wyłącznie torf, no to zobaczymy, jak to będzie. A dawno go nie podlewałem, a dalej ma mokro, także na pewno zmiana podłoża wyjdzie mu na dobre. Okej. Tak szczerze mówiąc, to ja sadzenia za chwilę będę miał kompletnie podziółki w nosie. Dlatego, że nie wiem, czy Wam o tym mówiłem, czy Wam wspominałem w którymś z ostatnich filmów, ale miały przylecieć do mnie maluszki, które będą do sprzedaży dopiero na przyszły rok, jak się one zaaklimatyzują. No to one przyleciały. No i ostatni weekend cały sadziłem część tych maluszków, no bo one przyleciały normalnie z laboratorium w TC, także z żelu je muszę wyciągnąć, oczyścić i później je posadzić i zaaklimatyzować do normalnych warunków ex vitro.
Także trochę z tym roboty jest. One sobie bez problemu przyleciały w czwartek i w czwartek też je odebrałem. I od soboty sobie zacząłem oporządzać te rośliny, zacząłem je sadzić w ogóle. Także w sobotę, jak je zacząłem sadzić rano, no to skończyłem pod wieczór i kolejnego dnia w niedzielę dokładnie to samo. Dlatego, że ich przyleciało ekstremalnie dużo. Co tutaj dużo mówić, ekstremalnie dużo. I w sobotę oraz niedzielę samemu posadziłem ponad 2,5 tysiąca ich, także dużo i to nie jest jeszcze koniec i czeka mnie jeszcze sporo sadzenia. Jeszcze na serio dużo sadzenia mnie czeka, jeżeli chodzi o te maluszki. Także jak ja skończę te sadzić maluszki mniej więcej w połowie grudnia, pewnie, bo nie mam tak, nie mam tak czasu, żeby w tym momencie iść i usiąść. Dlatego, że we wtorek, nie, w środę. Ja to nagrywam w czwartek w dniu publikacji, a wczoraj pisałem jeszcze jeden z egzaminów, który nagle mi dali na <laughs> po prostu w międzyczasie, w środku semestru, bo dlaczego by nie, co nie? I kolejny egzamin mam też w przyszłym tygodniu, ale to tam ten już będzie dużo prostszy niż ten, co teraz był. Co my tutaj mamy? To sobie odsuniemy. Nie wiem, jak dużo oczyszczać tej ziemi tutaj, ale jeszcze na pewno trochę pooczyszczam. Nie będę tego jakoś niesamowicie oczyszczał, dlatego że będę przesadzał do mieszanki perlitu z włóknem kokosowym, chipsami kokosowymi i innymi tam różnymi rzeczami, także nie ma potrzeby, żeby to było oczyszczone ekstremalnie dobrze. Po prostu może zostać tego torfu tutaj trochę i nic się z tym nie powinno dziać. Także na czym to ja skończyłem? Tak jak Wam wspominałem, do posadzenia tego przyszło bardzo dużo. Tak, zamówiłem po prostu tego multum z jednej strony dlatego, że wiem, że tego tyle może zejść, a z drugiej strony, bo to było i tak jedno z minimalnych zamówień, jakie tam można było złożyć. Także czasami wiecie, jak to jest, zamawia się tyle, ile można wziąć minimalnie, żeby w ogóle ten transport zrealizować, no a że tego czy tak, czy siak jest ekstremalnie dużo, jak dla mnie, no to tak wyszło. Także zamówiłem tego bardzo, bardzo dużo i myślę, że za 3 miesiące to już będzie gotowe, żeby można było te rośliny przeznaczyć do sprzedaży. Okej, chyba wydaje mi się, że jest to już wystarczająco oczyszczone jak dla mnie. Tak widzicie, że są korzenki jakieś. No i przejdziemy teraz do oczyszczenia draceny. Dlaczego by nie zrobić tego w jednym momencie?
Okej. Jeżeli chodzi o to, w ogóle nie pokazałem Wam, jak tutaj system korzeniowy wygląda. Proszę, tak wygląda tutaj system korzeniowy. No i przejdźmy już do oczyszczenia tego. Także zeszły weekend spędziłem na sadzeniu roślin i jeszcze trochę dni spędzę na sadzeniu tych roślin i układaniu ich później na półkach i aklimatyzacji. No i miejmy nadzieję, że to wszystko się zaaklimatyzuje. A jeżeli chodzi o to, jakie rośliny przyszły, no to tylko mogę Wam powiedzieć gatunki na razie. Nie będę zdradzał dokładnie, jakie odmiany przyszły. Na to przyjdzie czas, jak będzie już dostawa, także przyszły skrzydłokwiaty, przyszły aglaonemy, filodendrony i alokazje. Tylko jeżeli chodzi o alokazje, no to alokazje wymagają dłuższego procesu aklimatyzacji i też wolałbym, żeby one były większe, a nie takie typowe maluszki, jak będę je sprzedawał. Także alokazje mogą się pojawić w jeszcze późniejszym czasie. Ale syngonia jeszcze. Skrzydłokwiaty, syngonia, aglaonemy oraz anturia powinny się pojawić dużo szybciej niż alokazje, czyli no, planuję luty, marzec. Ale bardziej z naciskiem na marzec teraz, dlatego że na luty chciałbym jeszcze coś innego mieć. Ale to wszystko się... Zobaczymy, co wyjdzie w ogóle w praniu, dlatego że aklimatyzacja roślin po części jest zależna ode mnie, co ja tam zastosuję przy tej aklimatyzacji, ale z drugiej strony, jeżeli chodzi o aklimatyzację roślin, czasami też jest tak dużo czynników losowych czasami, że no wolę zobaczyć, jak to dopiero przyjdzie, a nie wróżyć z fusów i myśleć, co by było, gdyby. No nic. Także oczyszczajmy dalej tą dracenę, bo tutaj akurat dużo jest tego oczyszczania korzeni, to ta dracena ma multum. Oczywiście, że one też się na pewno połamią podczas oczyszczania. No ale taki już urok przesadzania roślin, że nie wszystkie korzenie uda nam się oczyścić i niektóre pójdą na straty po prostu. Także ja teraz muszę się skupić i to dokładnie tutaj oczyścić. Ok, wydaje mi się, że to też jest już oczyszczane. No to tutaj wymagało dużo większego oczyszczenia tam. Na serio, bardzo ciężko się czyściło.
Tą dracenę. Także ja sobie teraz jeszcze tylko wymieszam to, co się tutaj znajduje. A tutaj mam chipsy kokosowe, włókno kokosowe, perlitu, tutaj też trochę widać. Jeszcze to jest kompletnie niewymieszane. No i do takiej mieszanki sobie przesadzę te wszystkie rośliny, czyli te dwie rośliny, które sobie tutaj przyniosłem. Jeżeli chodzi o to, do czego sobie przesadzimy, to tak, ten Rhipsalis dostanie oddychającą niską doniczkę o średnicy 13 cm, za to Dracena pójdzie już do 12 albo 13, to jest chyba 13 taka no zwykła już doniczka, dlatego że przy niej nie uważam, żeby coś dało jej, że tamta doniczka byłaby oddychająca. Także bez już większego zastanowienia zacznę zasypywać te korzenie, które tutaj były. I tyle. Nie wiem, później do jakiejś osłonki tą dracenę na pewno jeszcze dam, bo ta dracena była w doniczce o średnicy około 11 cm, teraz przesadzimy ją do 13, także troszeczkę większa średnica doniczki. Choć korzenie wcale nie były już takie niesamowicie duże, jak je oczyściłem, dlatego że troszeczkę się potraciło, jak oczyszczałem. Co tutaj dużo mówić, było dużo wybierania tam dziwnych kawałków tego. Także tą dracenę już sobie przesadziłem. Zobaczymy, jak ona później będzie sobie funkcjonowała, ale mam nadzieję, że dobrze. A do tej oddychającej doniczki teraz sobie posadzimy Rhipsalisa. Także tak jak Wam mówiłem, multum u mnie rzeczy ostatnio się działo. Czy to związanych ze studiami, czy to związanych z tym, jakie rośliny do mnie przychodzą na przyszły rok, no bo w tym roku już, no co tutaj dużo mówić, wystawiać roślin już raczej nie będę, żadnych ani nic do mnie w tym roku nie będzie przychodziło. Teraz już tylko i wyłącznie myślę o tym, co mogłoby przyjść i co mógłbym załatwić już na przyszły rok. Okej, to. No bo wysyłka rośliny w zimę jest troszeczkę problematyczna, co tutaj dużo mówić. Trzeba to całą paczkę odpowiednio zabezpieczyć, żeby wewnątrz, tam gdzie rośliny się znajdują, temperatura nie spadała poniżej tam 10 stopni. Najlepiej, żeby nie spadała poniżej 10 stopni, utrzymywała się na poziomie 11-15 stopni może. Okej, jest. Jest posadzone. Jest ten Rhipsalis posadzony, także nie pokazywałem go Wam chyba na samym początku, jak on się prezentuje, ale on tak się prezentuje. Myślę, że średnica doniczki dla niego jest odpowiednia. Także ja tylko tutaj szybko ogarnę i tyle.
Okej, wszystko ogarnięte już. Tego Rhipsalisa wsadzę do jakiejś zwykłej plastikowej osłonki, później tak samo jak tą dracenę. No bo kto by chciał, żeby w tych doniczkach tak normalnie stały, chyba że chodzi o tego Rhipsalisa, no bo ta doniczka nawet fajnie wygląda, ale już do draceny na pewno jakąś osłonkę na 13 cm będę musiał znaleźć. Dlatego, że no wcześniej była ona w takiej osłonce, która była nawet za mała na tą doniczkę, także teraz już kompletnie na pewno nie wejdzie, ale coś się wykombinuje, coś się później już znajdzie na tą dracenę. Bo na serio fajnie mi zaczęła puszczać tutaj troszeczkę listków i zobaczymy, jak dalej będzie sobie rosła, a wcale w takim idealnym stanowisku ona nie rośnie, dlatego że rośnie przy północnym oknie, no. Trochę daleko od północnego okna. Wydaje mi się, że ona powinna mieć więcej światła, ale to się zobaczy, dlatego że na przykład ten Rhipsalis, on sobie rośnie przy oknie zachodnim i to bezpośrednio przy oknie zachodnim. No ale nic. Mam nadzieję, że one się teraz tutaj przyjmą i będzie im dużo lepiej, niżeli było, szczególnie temu Rhipsalisowi, bo on miał na serio mokrą ziemię, jak go przesadzałem, także też z tego powodu go musiałem przesadzić, bo nie wiedziałem, co tam się dzieje wewnątrz, bo od dawna go nie podlewałem, a stosunkowo mokrą ziemię miał. Także teraz widzimy i mamy go w dużo lepszym podłożu niż był, no bo tamto to było torf, choć w torfie też umiem uprawiać, a teraz mamy go już w kokosie z dodatkami. Powiedziałem Wam o tym, że sadzenia ja i tak mam teraz nadto, dlatego że jeszcze ponad piątka czeka do posadzenia, a 2,5 już zostało posadzone <laughs> w 2 dni. To się już na serio dzieje automatycznie i to no, doniczki 5,5 cm wyciągnięte z żelu, oczyszczone, ciach, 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 ciach pensetą. Także samo sadzenie już długo nie zajmuje, bo jeżeli jest wszystko przygotowane i żeby tylko i wyłącznie same rośliny posadzić, no to powiem Wam, że doszedłem do wprawy, że 400 roślin na godzinę da się zasadzić. Tak, 400 roślin, jak jest już wszystko przygotowane i tylko trzeba je powkładać do doniczek, no to już to idzie. Dla niektórych nieprawdopodobne, dla mnie no jest. Mam wprawę po tym, jak w zeszłym roku też sadziłem, także w tym roku <laughs> dużo przyszło. I w przyszłym roku mam nadzieję, że Wam się spodoba to, co będzie dostępne, bo szykuje się na serio dużo maluszków. Już nie kilkanaście odmian, tylko kilkadziesiąt odmian. Filodendronów, skrzydło kwiatów, syngonii i alokazji, ale to alokazje później. No i aglaonem. Także na jeden raz szykuje się na serio bardzo dużo odmian, dlatego że zamówiłem multum odmian w troszeczkę mniejszej ilości sztuk na odmianę, ale poszedłem teraz, że będzie na serio bardzo dużo odmian roślin. Także to by było na dzisiaj już wszystko, jeżeli chodzi o przesadzenie, informacje, z jakimi Wami się podzieliłem, bo u mnie <laughs> nagle na studiach się zaczęło, że a egzamin z tego napiszecie teraz, a egzamin z tego byście napisali, a kolokwium z tego, no i jakoś to tam jest. No i w międzyczasie mi przyszły te rośliny i w międzyczasie trzeba też załatwić transport na przyszły rok, dlatego że To będzie transport kolejowy palików, o których Wam wspominałem, więc za chwilę muszę go załatwić, żeby go zorganizować, żeby to mi przyszło w styczniu. Bo powiedziałem Wam, że to na styczeń będzie, a paliki jeszcze chyba się nie skończyły produkować. Ale powinny w drugim tygodniu grudnia najpóźniej skończyć produkcję. No nic. Także dziękuję Wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!